Powiadają starzy, że zanim powstał człowiek, zanim zrodziła się ziemia, zanim zakwitł wszechświat, istniały tylko moce najwyższe. Nie miały imion, nie miały twarzy, jak późniejsi bogowie, nie znały pragnień, ni złości, ani radości. Były czystą energią, mocą, która trwa. Jak morze bez brzegu, jak ogień bez dymu, kipiące, szarpiące, bez początku i końca. Z owej kipieli narodziły się pierwsze fale. Jedne jasne jak błyskawica, tak czyste, że serce zamierało ze wzruszenia. Inne ciemne jak otchłań, jak noc bez księżyca, jak matowy onyks. Atlantydzi wierzyli, że z tych fal moce utkały pierwsze nici rzeczywistości. Z nici jasnych powstała wszelka dobra moc wszechświata. Nadano jej imię Harmonia. Z nici ciemnych narodził się mrok i zapomnienie. Jego imię było Chaos. I tak trwali oboje, spleceni w wiecznym tańcu. Harmonia ze swych pieśni dała życie boskim bestiom, bogom, aniołom i demonom. Chaos ulepił im ciała wedle własnego, dzikiego wzoru. Pierwsi byli doskonali, spleceni z czystej esencji mocy. Lecz bogowie zapragnęli chwały dla siebie. Zapragnęli być równi mocom. Wykradli więc ziarno życia z pałacu harmonii i glinę stworzenia z pałacu chaosu. Stworzyli światy, których stali się panami. Stworzyli istoty, które miały im służyć, ludzi. Chaos, widząc nikczemność bogów, posłał na nich boskie bestie. I nastał czas bitwy, jakiej nie pamięta żadna pieśń. Bestie, utkane z czystej mocy, wypełzły z czarnych szczelin nicości. Smoki o skrzydłach z lawy, wilki większe od gór i ptaki o oczach jak wypalone słońca. Bogowie stanęli przeciw nim, na niebiosach rozdartych gromem, a każdy ich krok kruszył gwiazdy, każdy cios wstrząsał fundamentami światów. Morza parowały, kontynenty pękały, a niebo płonęło niczym pochodnia. Wielu bogów zginęło, a wielu zostało zapomnianych, jakby nigdy nie istnieli. Ci, którzy przetrwali, pokonali część bestii, inne strącili w otchłań, gdzie czas nie płynie. Chaos nie ustąpił. Sam ruszył, by zniszczyć nieprawych i ich dzieło. Lecz harmonia ujrzała ludzi. Ujrzała blask Atlantydów, którzy byli jak światło w ciemnościach. I powstrzymała chaos. Przysięgła chronić Atlantydów. Krzyknęła tylko, co z mocy przewrotnej się narodziło, mocą przewrotu was zniszczy.
I stało się tak, jak zapowiedziała harmonia. Ludzie, gnębieni przez mrocznych bogów, zwrócili się ku mocom najwyższym. A te ich wysłuchały i zesłały moc, w która ukształtowała wybrańców, a w ich ciałach zapłonął duch walkirii, ogień silniejszy niż miecz, światło jaśniejsze niż mrok. Tak wierzyli Atlantydzi w moce najwyższe, w harmonię i chaos, dzięki którym wszystko trwa, w bogów, którzy zapragnęli być więksi niż ich stwórca, w boskie bestie. Ale o nich opowiem przy innej okazji.